Całe życie wierzyłam, że moi rodzice są zwyczajni. Kochali mnie, wspierali, byli tacy normalni. Ale pewnej nocy obudziły mnie ich szepty w kuchni. Mówili szybko, nerwowo, jakby czas ich gonił. Usłyszałam tylko jedno zdanie: ona nigdy nie może się dowiedzieć, kim naprawdę jesteśmy. Serce mi stanęło. O kim mówili? O mnie? Od tej chwili zaczęłam ich obserwować, drobne gesty, spojrzenia, sekrety zamykane w szufladach. Zauważyłam, że w ich albumach rodzinnych brakowało zdjęć sprzed mojego urodzenia. A każde pytanie o przeszłość kończyło się nerwowym uśmiechem i zmianą tematu. A potem znalazłam klucz. Schowany w starej książce. Pasował do skrzyni na strychu. W środku były dokumenty, których nie powinnam nigdy zobaczyć, i zdjęcia ludzi, których twarze były do mnie dziwnie podobne. Od tamtej chwili patrzę na moich rodziców inaczej. Boję się, że cała moja historia to tylko dobrze ułożone kłamstwo.